Cześć, w tym poradniku chciałbym pokazać Ci, jak ściągać gry z internetu na nasz komputer. W tym celu potrzebujemy tylko przeglądarkę Mozilla Firefox i wybraną grę. Wchodzimy w Mozilla Firefox i w Google wpisujemy swój tytuł gry. Szukamy tej gry. Patrzymy, czy działa. Wchodzimy w narzędzia, informacja o stronie, media i szukamy pliku z grą. To będzie tutaj w typie powinno być SWF, czyli zaraz znajdę. Czyli Application X Shockwave Flash. Gdy znajdziemy to, klikamy zapisz jako. Tworzymy sobie nowy folder i piszemy nazwę gry. Teraz klikamy otwórz i klikamy zapisz. Teraz wychodzimy ze wszystkiego i wchodzimy w folder z grą. Otwieramy tą grę za pomocą jakiejkolwiek przeglądarki internetowej. Od tej chwili masz grę na swoim komputerze bez używania internetu. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Film nagrany specjalnie dla spryciarza.pl. Pozdrawiam, Kundel Karol.